Geralt z Rivii. Kopę lat, Wiedźminie. Oczywiście jak na waszą miarę czasu.
Grywasz w gwinta?
Zabrzmiało jak wyzwanie. W takim razie zamieniam się w słuch. Co mam robić?
Regis, no sam pomyśl. Wyciągaj talię.
Za Temerię, chłopy!
Nogi z dupy powyrywam.
Myśmy są rębacze z Greenfleet.
Witaj, maleńka.
Potrzebuję twojej pomocy w Kaer Morhen. Przywiozę tam Ciri.
Odnalazłeś Ciri?
Hmm, jeszcze nie, ale jestem o krok.
Jeśli uda ci się ustalić, gdzie szukać Ciri, szepnij słówko ptakom. Pomogę ci.
Na rabat i krechę nie daję.
Yennefer, zabawne co? Nigdy jej tutaj przecież nie było.
Powodzenia, Geralt. Przyda ci się.
Geralt, jesteś. Czego chcesz?
Potrzebuję pomocy.
O, ty potrzebujesz mojej...
Pomocy.
A to ciekawe. Mów.
Wiem, że niedługo dziki gon zaatakuje Kaer Morhen. Szukam osób i środków, które pomogą nam się obronić.
Słuchaj, zrobimy tak. Odpalę ci pękaty mieszek, dorzucę tę kurwę i będziemy kwita. Zgoda?
Zgoda. Zoltan?
No?
Wiem, gdzie jest Ciri.
No to co tu jeszcze robimy? Jedźmy po nią.
Ja pojadę. Dla ciebie mam inne zadanie. Chcę, żebyś wyruszył do Kaer Morhen. Tam przywiozę wódkę.
Możesz liczyć na mnie i na moją pusię?
Udało mi się ustalić, gdzie jest moja kurwa.
Już zaczynałem wątpić, czy dobrze zrobiłem, zwracając się do ciebie.
To wezwijcie babę z miotłą, a nie Wiedźmina. Dziki Gon niedługo zaatakuje Kaer Morhen. Potrzebuję twojej pomocy.
Dziki gon? Jesteś tego pewien? Rozumiem. Zaraz zacznę się pakować i najdalej jutro ruszam w drogę.
Dziękuję.
A co, masz ochotę na partyjkę?
Tak, zagrajmy.
Na pochybel, skurwysynom!
Poczekaj, zaraz ci dojebie! Pięknie. Gratulacje. Masz dobrą talię.
Powiem ci, Geralt, że po tym jak wspólnie z Hjalmarem pokonaliście lodowego giganta, jesteś dla mnie jak jeden z nas.
Hej, hej, jest tu kto? Grywasz czasem w gwinta?
Masz ochotę zagrać?
Zagrajmy szybką partyjkę.
Ech, napiłbym się piwa.
Wypierdalaj mi stąd, zanim psem poszczuję! Dobry jesteś. Wiesz co? Mam tu taką rzadką kartę. Weź ją, niech ci dobrze służy. Poślij te upiory tam, skąd przybyły.
Taki mam zamiar. Bywaj.